Z tej strony Royal Stars. Witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Tym razem mamy więcej postaci, bo trafiłem Piper, kupiłem sobie do niej skina, widzicie? Różowa Piper. Odebrałem sobie Megaboxa, Tika, jak widzicie. No i dzisiaj postaramy się wbić coś, jakieś pucharki, nie wiem, jak zawsze. Dobra, lecimy. Widzimy się już w grze. A tak, 5 łapek w górę, kolejny odcinek. Bo pod ostatnim filmikiem gram z Gabsonem. No, było mało. Było mało, było mało. Leon! Zamknij. No wreszcie! Serio. Na początek przegrałem. Fuck. -2, serio. Ej. Dobra, widzimy się, jak wygram. <laughs> A raczej nie jak wygram. Wiecie co, bo bardzo chcę te 5 łapek w górę. Dobijam do 100 wyświetleń. 100. Rozumiecie to? Trochę za dużo, bo ja jestem jeszcze niesławnym youtuberem. Na przykład jak Farell, to on nie jest bardzo popularny, ale... Co to? What the hell? Co to było, nie? Mi się w głowie pomieszało. Uuu. Poczekajcie, ja załatwię, żeby mi się coś takiego nie wyświetlało. Okej, już mi się nie będzie chyba wyświetlać. Wiecie co? To było... Co ja widziałem, to już się nie odpatrzę. Czy jak to się mówi, nie wiem. Okej. Wiecie co? Bo teraz... Akurat teraz... A! Będzie nowa seria na kanale. Minecrafta. Ło! Piszcie w komentarzach, czy chcecie. Łata, łata, łata. Gówno. Ojej, wiecie, że Jezus, straciłem, wiecie ile pucharków? 6. Nieważne. Razem, łącznie. Będzie nowa seria z Gabsonem, jak będziemy grać w tego. W Minecrafta. Ale teraz nie wiem, czy będzie taka seria, bo jak będzie 5 łapek w górę pod tym filmikiem, będzie seria. Nawet jak będą 3 łapki w górę, to będzie seria. Na pewno nagramy. Jak się Gabryś zgodzi. A jak nie, to będę sam nagrywał. <laughs> No nie jest taki los. O nie. A, dobra. Ja się przestraszyłem. Okej, nieważne. Lecimy.
No dawaj, Karl. No wreszcie. Co on umie w ogóle niszczyć parkiuby? Co on umie? Co on nie umie? I tak nie wiem. Ja, siada mi Wi-Fi. No. Oh, fuck. Mam taki telefon, że mi siada Wi-Fi. Gówno telefon. No nieważne. Lecimy. Nikogo nie ma? Tu nie. O, ból! A, 6 parkiubów on ma. O! Idź! Jezus. O, Bibi, skąd żysz? Jezus Maria! Co tu się wypieprzyło? Nieważne. O, jak ktoś mnie zaraz będzie zapraszał. O, nie przeszkadzać. Ciągle mi będziecie przeszkadzać. Nie, patrz. Patrzcie, jakie mamy znajomych. Może zaprosimy Brama może. Wbijaj typia. Gówno. Okej, może zagramy w inną grę. Solo czy... W duo dawaj. O nie, nie chce mnie. Dobra. Nie, zbiorę klejnotów i o, dobra się. Dobra, lecimy z tym. Jak wygram, wiecie co? Będzie nowa seria. Będę grał na Xboxie, w Minecrafta, w Sonika. Wiele gier. Skoda Simulator. Ale Sonic chyba będzie też fajny. Tak myślę. Jak znacie Sonika, bo nie wiem, czy znacie. Ja znam. Dawaj. Dobra. Koniec, koniec, koniec. Okej, nieważne. Liczymy się. Ej, tu jest Daryl. Ej, przecież był... A, zniknął, okej. Daryl, wiem, że tam jesteś. Chodź tu, chodź tu. Chodź tutaj. Wow. O! Okej. Hopsa. Idź stąd, Karl. Okej, leczymy się. Leczymy się, dawaj. Gabson zachorował, wiecie. Ale może kiedyś będzie. Kiedyś może będzie. Jeszcze będzie na 100%. Mówię wam, będzie w filmiku jeszcze. Będzie w jakimś filmiku.
Ale nie wiem, czy będzie, bo może zachorować, a i już. No wiecie co. Więc na pewno, ale myślę, że będzie już zdrowy. Po prostu. Ja pierdzielę, Poko! Trzeba go zabić, bo tak mi przecież tak nam przeszkadza. Okej, wielkie starcie. Już? Co te działko? Wreszcie. Uciekaj, Karlu. Nie. Okej, nie jest źle, drugie miejsce. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Black.